Kolejna informacja z zagranicy ze świata sportu. Nie żyje dwudziestoośmioletni piłkarz. Był kapitanem drużyny. Kapitan zespołu U dwadzieścia trzy A F C Portchester Mason Pendle zmarł. O śmierci dwudziestoośmiolatka poinformował jego klub. Nie jest jeszcze znana przyczyna śmierci piłkarza. O śmierci piłkarza klub poinformował we wtorkowy poranek na oficjalnej stronie zespołu na Facebooku. Opublikowano post dotyczący odejścia dwudziestoośmiolatka. Nasze myśli i kondolencje kierujemy do jego rodziny i przyjaciół w trudnym czasie. Klub zrobi wszystko, co w jego mocy, aby pomóc jego rodzinie, napisano. To na razie wszystko. Pozdrawiam, Shot Joker.